Siemano, z tej strony Dolan, a to jest kolejny odcinek z M T A DayZ. Trochę się zmieniło od ostatniego naszego grania, mniej więcej to, że nagrywam teraz w podwieczór tak późno, wszyscy śpią w domu, nie chcę ich obudzić, dlatego ci mówię ciszej, bez, bez entuzjazmu i tak dalej. Swojego czasu trochę poumierałem na tym serwerze, mam lekką chrypę, bo jestem trochę jeszcze podchorzały. No i tak, musiałem, byłem stworzony, zmuszony do stworzenia w ogóle nowego konta, nie wiem, co się stało. Lokalna baza kont została zaktualizowana, bo ostatnio mało grałem. Tak czy siak, o lol. Gdzie my jesteśmy? Nie wiem, ale spójrzcie, ile jest ludzi. No, ludzi jest sześciu. Aczkolwiek prowadzą między sobie, <laughs> między sobą dialogi, można się porozumiewać, jest fajnie. Zmienili trochę wygląd tutaj ogólnie gry, widzę. W prawym górnym rogu jest M T A DayZ H P U kropka P L, stronka z poradnikiem i Fun Games X. A jeszcze na tą stronę, na tą witrynę nie wchodziłem. Chociaż nie, wchodziłem, to jest forum ogólne serwera. Dobra, tak czy siak, przebiegnijmy się, może coś znajdziemy, może nie. Może po prostu będziemy biec jak debil przez cały odcinek, tak czy siak trochę wam poopowiadam na temat mojego komputera. Miał być on w lutym, na początku lutego już miały się pokazywać filmy z nowych let's playów i tak dalej. W ogóle miała być zapowiedź, która jest ogólnie jeszcze w obróbce, wybaczcie mi za to. Aczkolwiek komputer jest cały czas przekładany na następny temat, następny. Z kurierem się po prostu jest taka pierdoła z tym, o Jezu. Naprawdę? Ho, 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 ale fail. Tak czy siak mamy problem z kurierem, o, nawet gdzieś indziej mnie zrespiło, to nawet lepiej mi się zdaje. <clears throat> Tak czy siak, sorry za ten, ten, za to taką przymowę. Tak czy siak, mm, kurier nie przyjechał mi z kartą i z innymi. Ja pierdolę, jeszcze się zabiję drugi raz. Mm, tak czy, albo się zabiję. Kurier nie przyjechał z kartą i dlatego będę musiał yy, niestety kontynuować, yy, dopiero kontynuować moje nagrywanie. Jeszcze mam kilka odcinków z Gothica You Are Empty na yy, jeszcze na tym komputerze. Muszę to wszystko zrenderować, wrzucić wam na YouTube'a. Będę to robił jeszcze w tygodniu, a już na pewno w środę, moi drodzy, pojawi się... O, dobra, kolejna śmierć. Tym razem już przymuszona. <clears throat> Tamta też była, bo byśmy i tak czegoś nie odnaleźli. Tak czy siak będę nagrywał, może ju-, już od środy przygotuję się, będę miał tego nowego kompa, nowy sprzęt i wtedy, nie wiem, tak gdzieś pod koniec tygodnia, bo ja teraz mam ferie, chociaż nie będę nagrywał od razu od środy, będę nagrywał materiały z nowych gier, no nowe let's playe. Gothic trochę przejdzie na drugi plan, że tak powiem. Po prostu nie będzie częściej wrzucany, chociaż i tak teraz był mały nierozruch na moim kanale, że tak powiem.
A tak ogółem to myślę, że będzie fajnie. Mega fajnie. Wybaczcie za tą taką, yy, za tą taką nieaktywność na moim kanale. Widziałem także, że macie spore zainteresowanie M T A DayZ. Tam w komentarzach widziałem, że parę osób pisało, że chcą dalej M T A DayZ, kiedy będzie M T A DayZ. No to nagrywam M T A DayZ. Trochę tak w skomplikowanej sprawie. O, widzę, zmodernizowali mapę i to nieźle. Mm, ale myślę, że wam się spodoba. Że chociaż ten odcineczek taki trochę zmętny, ale będzie. Dobra, tu mam pierwszy lód. O, i small backpack od razu. Ciekawie. A tu jednak painkillersy, bandaże. Nie wiem, czy się opłaca, może painkillersy. <clears throat> Trochę jestem nieprzyzwyczajony do sterowania i mam tą chrypę straszną, tak jak wam mówiłem. Ej, ale plecaczek chciałbym. Jest, dobra. No kurde. O, o, o. No, bo tu widzę plecak. Czy plecak można podnieść? Czy on się zbugował? Hmm. Lipa chyba. Dobra. Tak czy siak. Ale mam zjebany głos. Sam to już odczuwam. Będziecie jeszcze bardziej odczuwać. Wybaczcie za to. O, z dzień ktoś zrobił. <clears throat> Albo przynajmniej nastał dzień. Nie wiem czemu. Nie, myślałem, że to są skrzynki z apteki. Aczkolwiek nie. O, już są zombie. <clears throat> Zespałniły się. Z tego co widzę po czasie chyba wprowadzili jakąś nową formę czatu. Chyba takiego ogólnego, globala, worlda. Fajnie by było, bo na przykład nie chciałbym pisać lokacyjnie, czyli w miejscu, w którym jestem. Ale jestem debilem. Jestem debilem ponad debilizm. Chociaż po lewej stronie jest lód, ale jest ze mnie debil. Wybaczcie mi bardzo. Musimy się wrócić po ten plecak. O, jeszcze po dachu, tak. Dobra. Dobra, tu był ten plecak? Czyżby? Nie. To nie. Tam? O, tam właśnie. Zombie już do mnie biegnie jeden. Tam się przejmować im. Tak czy siak mówię wam, pojawią się nowe let's playe, naprawdę będzie ich w chuj. Tak się wyra... O, a tu shotgun był. Ja pieprzę. Dobra, na razie small backpack, żeby zaspokoić tutaj potrzebę wszelkiego tutaj <clears throat> braku slotów. No i jesteśmy już ubezpieczeni, myślę. Tak pewien standard.
Tak wam mówię, mm, taki odcineczek jeszcze przy, dodatkowy. O, i katana informacyjny. Po prostu będzie dużo nowych let's play na moim kanale. Pojawią się Battlefieldy, nie Battlefieldy. Czy Battlefieldy na razie nie planuję, ale będę chciał. O, może fight mały.
Have some consideration for others.
Może mały fight.
Watch it, man.
Albo nie, albo nie, albo nie. Aj. Nie chcę fightu. Dzięki. Pojawił się plusik. To znaczy, że trzeba zażyć bandaża, bo będzie mi krew uciekała. Dobra. Myślę, że tutaj możemy kucnąć. Mnie już nie zauważą. Ja wezmę może bandaża. No. Dobra, trochę H P straciłem. To jest głupoty, ale co tam? Głupota się też liczy, nie? Czysty fan. No. Cały czas pieprzę, że będzie, będzie. Ale na pewno filmy będą się pojawiać częściej, regularniej. Pojawią się audiologii, pojawią się intra, outro już się pojawiło. Czy ono się pojawiło? Tak, pojawiło się w Gothicu, ale niestety outro mm, będziecie w tym filmie mieli zapewne. Natomiast w Gothicu <laughs> zrenderowało się gównianie, ponieważ y, zrenderował się jego chyba pierwsze dwie sekundy, trzy. <clears throat> A tu będziecie mieć całe. Coś się stało po prostu. O, może z liskiem na fight. Gini się. O, jak szybko padł. Ta katana jest ten. Silna nawet. Nigdy z niej nie korzystałem. <clears throat> Dobra. Coś, coś było, nie? Ta. O, small backpack. Fajnie. Głównie żarcie zbieram. Widzę, zmienili trochę ikonkę yy, pożywienia. O, mamy jakiś civilian skin. Civilian się, skin się zmienił na tym serwerze. Wygląda teraz tak fajnie, jak żołnierz z Brothers in Arms. Fajnie, mi, się, mi pasuje, bardziej mi nawet pasuje od Army skina, który jest standardowym skinem żołnierza z G T A San Andreas. Ten natomiast ma fajną teksturkę, mi się strasznie podoba. Zapewne wielu osobom na tym serwerze też. Ole przedmiotów. Od skurwysyna. Sniper ammo jest, nawet jest country rifle. Bardzo fajnie. Sniper ammo. Możecie słyszeć mojego psa. Tam sobie... O właśnie, otrzepuje się. Nie przejmujcie się nim. To piesiu. Tak czy siak ten odcinek będzie trochę schizowaty, lolowaty i ogólnie wszystko po kolei. Ale myślę, że będzie fajnie. Mam nadzieję, że się nagrywa moje, mój głos. Mogło się zdarzyć też nie. O, morfinę widzę. Widzę ciemność, ciemność widzę. Latarka się przyda. Nie wiem po co. O, burza piaskowa, tego nie zauważałem. Ale to w G T A San Andreas było normalne zjawisko, z tego co pamiętam chyba.
O, się zombie pojawiły. Biegnijmy na, w tą stronę, nie wiem gdzie to Red Country. County. Nie, o dobra, Las Venturas jest... Okej, to biegniemy do Las Venturas. Tu trzeba skręcić w takim razie. Myślę, że z głodu ani z braku picia nie zginiemy. Biegniemy. Wiem, że to nudno, ale będzie fajnie. Mówię wam, że będzie taki fajn fan na maksa, że... Pojawiam się tak, że mówię różne efekty wizualne. Bo po prostu mój kanał zmodernizuje. Nie będzie to taki kanał, że będą po prostu let's play i tyle. Będą audiologii, będą różne gameplaye, będą różne recenzje, może nawet się pojawią audiologii przede wszystkim. Potem jak kupię kamerę, to będą... To będą na pewno. No i teraz gdzie? Chyba to jest bez różnicy, mam nadzieję. No, no, no. Eee, po prostu będę robić audiologii. Jeszcze ta właśnie zapowiedź, która zostanie wrzucona jeszcze na kanał z dwóch gier, epickich gier. No i będzie fajnie, myślę. Szkoda, że nie ma... O, super, wybaczcie, bo chciałem sprawdzić mapę i przez przypadek włączyłem F dwanaście nagrywanie. Mała ścineczka. Okej. Jestem zdezorientowany. Dobra, biegniemy naprzód i chuj. W ogóle napiszę może elo. Z emotikonką oczywiście Pokémon, to ja. No, ogląda... Naprawdę? Już są dwie osoby na serwerze. <laughs> To ciekawe. To zostaliśmy tylko my, na ty się pisze, narty. <laughs> What the fuck. Myślałem, że w ogóle nie patrzyłem na tą listę i dlatego myślałem, że on do kogoś gada. Nie wdzielam się tutaj na razie jakieś dialogi. No dobrze, biegnę. Las Colinas jest naprawdę taka miejscowość, nawet G T A? Nie wiedziałem. Tak czy siak biegniemy do Los Santos, a nie do Las Venturas. Pomyliło mi się tam. Ale ta burza. Ej, to chyba efekt dodany przez jakiegoś moda na, albo skrypt na serwerze. Aż takiej zadymy w G T A San Andreas sobie nie przypominam, żeby taka była. A już kilkukrotnie je przechodziłem. Dobra, wiem, że to nudne. Może coś jeszcze powiem na temat mojego kanału, żeby tak was zasycić. Czego możecie się spodziewać w przyszłości. Na pewno M T A DayZ, na pewno dużo też. Pojawi się także Warzy. O Jezu. Dobra, ja to wytnę. Yy...
Dobra, spaliłem się. <laughs> Boże, to miało być w zapowiedzi. Dobra, i tak to zobaczycie w zapowiedzi, to tam będzie taki przedsmaczek. Jeśli ktoś tego nie oglądał, tego M T A DayZ, to po prostu nie będzie wiedział. A jeśli oglądacie, to wiecie. Jedną z tych yy, gier epickich będzie właśnie War Z z moją całą ekipą, będzie nagrywane. Cotygodniowo będzie wrzucane w weekendy tam parę odcinków, bo, będę, bo zawsze tak w weekendy zazwyczaj grywam. Choć teraz będzie częściej, ponieważ... Yy, ponieważ ten... O, zombie. Już jesteśmy w mieście w ogóle. Yy, ponieważ mam teraz ferie. I będzie luz. Fajnie. I będzie zajebiszczo. No i... Drugiej gry wam nie zdradzę już, bo się pojawi trochę później. Nie tak od razu. Jeszcze zamierzam nagrywać inne oczywiście gry. Dobra, skręćmy tu. Oj, zamieć się skończyła. W ogóle nie jestem, nie wiem jak... <laughs> O, nie skończyła się, to tylko pod mostem tak było. Dobra. Let's go to the party. Yeah. Ale poniszczone te mosty tutaj jakieś. Nie, ten akurat nie był poniszczony. Ten jest stworzony tak specjalnie. Skakuj tu na krawężnik. Na trawkę też. A, trawkę. Gdzie my jesteśmy w ogóle? W jakimś osiedlu. To jest Los Santos. Już trochę rozpoznaję. Jesteśmy na obrzeżach. Oj, znalazłem y, S M G. M P pięć. No, bez amunicji to, to mi w takim razie wiesz co robić, M P pięć. Jeśli nie wiesz, to spierdalaj. Yy, dobra. Coś, tu coś leży, nie? Jest taka podpuszka. Pusty, pusty gir. Lecimy dalej. Ale nudy. No. Gdzie jesteś? Gdzie on jest? Okej, co my tu mamy? Tu mamy Sawed-Off Shotguna, czyli naszego brzymka. O, nie mamy w ogóle slotu. Nie opowiadałem wam tej historii. Byłem dosyć przykokszonym żołnierzem, ale potem sfailowałem stojąc w miejscu, bo musiałem odebrać telefon, jak to zwykle bywa. Bo, moi drodzy, a tam jest standard skin. Chciałem po prostu... Mm, miałem snajperkę, to było najkoksiar, najbardziej koksiarskie wszystkiego. Miałem także oczywiście Kojota, ten największy plecak. O lol, to ja dostaję po, po mordzie od tego. Od czego ja dostaję tak po mordzie? Od tej burzy? What the fuck, już trzy tysiące. Ale ja nie mam hapsa, a ja nie mam żadnego. Musiałbym coś zjeść. Pizza. Ratuj mnie.
Bandaż mi te też tu za bardzo nie pomoże. Gdzie mam w ogóle bandaże? Nie mam bandaży już? O to lipa. Mm. Ale tu coś leży. Patrzcie. A, to są właśnie bandaże, które wyjebałem. No, ale i takich nie użyję. Mam nadzieję, że to nie ta burza i że mnie tak nie zgrzmoci. O, w Las Venturas jest ten gościu. What the fuck, ej. Ewidentnie. Uuu! Jak przechodzę przez, yy, przeskakuję przez jakieś obręcze, jakieś tam zaporki, to dostaję damage'a. Jakiś bug? Naj, najprawdopodobniej. Aha, miałem wam opowiedzieć, miałem kojota, przekokszoną postać. No i, moi drodzy, grałem sobie z kolegą, chciałem dla niego wziąć small backpacka. Zapomniałem, że nie można brać zapasowego plecaka do ekwipunku. No i oczywiście wziąłem go. Wiecie, co się stało? Kojot zamienił mi się na small backpacka. Small backpack zastąpił mojego kojota. Miałem akurat wtedy pełny slotówę, czyli trzydzieści dwa sloty, bo kojot tyle ma maksymalnie. No i miałem potem slotów yy, maksymalnych szesnaście, a miałem trzydzieści dwa zapełnionych. I miałem jakiegoś cholernego buga. Czy do mnie biegnie? Nie. Cholerny bug. I przy okazji jeszcze mm, po prostu mm, <laughs> no wszystkie ten, ten kojot znikł, nie mogłem go znaleźć, co najlepsze, nie mogłem go znowu zamienić. Po prostu znikł, wypierniczył. Po prostu wyparował. No i tak biegałem, biegałem, hulałem. Nie miałem co robić, nie mogłem nic robić, cokolwiek podnosić, cokolwiek lepszy przedmiot był, nie mogłem tego zrobić. Musiałbym być zmuszony do wyrzucenia całego tego balastu, czy tam połowy tego, co miałem. Tak czy siak, myślę, że tu chyba nic lepszego nie znajdziemy. Ewentualnie jakieś żarcie. O, hitpack, ale on mnie ogrzeje. To nie. Ja mam na razie temperaturkę w porządku. Tu coś jest. Mleko. Albo skrofi. Uuu! Te strzały, które słyszycie, mam nadzieję, że słyszycie odpowiednio. Na tyle dobrze, żeby to usłyszeć. One są defaultowe i one także występowały w G T A San Andreas. Czyli po prostu jeśli będziecie przebiegać tutaj, a i tak nikogo nie będzie, to i tak będziecie słyszeć te strzały z kałacha i tak dalej. To jest naukowo wyjaśnione, udowodnione. Gdzieś jak nie wiem, ile ten odcinek trwa, myślę, że go zakończę. Mi się też za bardzo tu biegać nie chce. Chciałem trochę właśnie sobie pograć wieczorkiem. Tak nie mogłem spać, to mi się przydarza od właśnie od rozpoczęcia się ferii. Nie mogę po prostu spać i dlatego sobie mm, weszłem na kompa i nagrałem taki odcinek z M T A DayZ dla was specjalnie. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo zmierzamy do końca, ale jeszcze będę was trzymał w napięciu. Mm, hmm, hmm, hmm.
No i to by było na tyle, myślę. Przebiegniemy, uciekniemy od tych zombie, od policjanta i klauna, najgorsze pedofils ever. Dobra, mm, tutaj w rogu. Dzięki wam za uwagę. Nie, poczekajcie, jeszcze mu odpiszemy, bo nie zauważyłem. Nie. Nie, niestety. Ja świeżak, powiedzmy. Eee, dobra, tak czy siak, dzięki wam za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z M T A DayZ, zapraszam do subskrypcji, jak i oceniania filmu, będziecie na bieżąco i będziecie mogli pozytywnie mnie nastawić do nagrywania kolejnych oto takich zrytych odcinków. Mam nadzieję, że wam się podobał jeszcze raz. Siemano!